To ciche miasto wydaje się być bardzo spokojne. Mieszkańcy żyją sobie beztrosko, nie zdając sobie sprawy z tego, co czeka ich tuż za rogiem. Tymczasem na ulicach miasta pojawia się coś, czego nie spodziewał się nikt. Goblin. Kim jest lub czym jest i czego szuka w naszym mieście? Pojawiają się informacje, że to nie jeden, nie dwa, a cała masa goblinów grasuje po ulicach.
To prawdziwa goblinwazja. Spokojnie. To będzie pokojowa goblinwazja.
Pokojowa goblinwazja? Dowiedzmy się zatem, co stoi za tą inwazją. Poznajcie tych dwóch miłych dżentelmenów i ich fabrykę.
Nazywam się Ronald Prokopowicz. Jestem odpowiedzialny za produkcję i rozwój. A to Piotr, mój wspólnik, dba o współpracę z odbiorcami. Od lat razem zajmujemy się produkcją napojów i przecierów tylko z naturalnych składników.
W zakładzie Ronalda i Piotra produkcja idzie pełną parą. Półki uginają się od ilości produktów, a odbiorcy ustawiają się w kolejkach. Zakład jest wyposażony w najnowocześniejsze urządzenia, które zamieniają zdrowe owoce w przepyszne lemoniady, syropy, grzańce i dressingi odpowiadające rosnącym oczekiwaniom wymagających konsumentów.
Naszym najnowszym projektem jest Goblin. The Craft Mixer. To jest gotowa baza do przygotowania owocowych i aromatycznych drinków i koktajli.
Ten widoczny na ekranie państwa odbiorników telewizyjnych dżentelmen to Kevin. W zakładzie odpowiada za receptury. Niech was nie zmyli jego młodzieńczy wygląd. Przygotował już tysiące drinków. Wie, czego szukają amatorzy koktajli owocowych. Kevin jest gwarancją zmiksowania właściwych smaków. A teraz te złożone i skomplikowane drinki szybko i łatwo przygotuje Goblin. Wystarczy, że dodasz do drinku goblina i po chwili będziesz mógł delektować się nieziemskim smakiem. Dzięki niemu i ty zostaniesz profesjonalnym barmanem. Możesz przygotować drinka w domu, na imprezie, w pubie czy w restauracji. Goblin pomoże rozkręcić każdą imprezę.
Chcemy sprawić, by Goblin był dostępny w całym kraju. Niniejszy film był w stylu vintage, ale biznes jest jak najbardziej współczesny. Prawdziwy jest też Goblin.
Zainwestuj w firmę wyprzedzającą rynkowe trendy. Zainwestuj w Goblinwazję.
Spożycie kraftowych napoi stale rośnie. Zainwestuj i pomóż goblinom dotrzeć do twojego miasta.